Cześć, w dzisiejszym odcinku rozpakowanie oraz powód, dla którego kupiłem nowe body, czyli Sony Alpha 7 IV. Zapraszam. Jeżeli oglądaliście odcinek za kulisami, gdzie zabrałem Was za kulisy mojej pracy wideografa nieruchomości oraz filmików promocyjnych dla na przykład Airbnb lub pensjonatów, to tam widzieliście bardzo fajne ujęcia. Przynajmniej tak mi się wydaje. Znaczy inaczej. Jestem pewien, że były bardzo fajne. <laughs> Wszystko było kręcone moim obecnym aparatem, czyli Sony Alpha 7C i obiektywem Sony FE 12-24 mm, światło f2.8 G Master. I ogólnie wszystko ok. I wyszło bardzo fajnie. Wideo dla technicznych geeków, bo to głównie o limitacje technologiczne chodzi, techniczne. To było nagrywane w 8 bitach. Było to nagrywane w 4K 30 klatkach na sekundę. I niestety aparat, którym nagrywam, ma kropa. I przy normalnym nagrywaniu, przy vlogach to generalnie rzecz większego znaczenia nie robi, ale crop polega na tym, że macie pewnego rodzaju powiększenie. Przy jakości Full HD tego cropa nie ma, przy jakości 4K ten crop już był w wielkości chyba 1,5. Czyli jeżeli nagrywałem obiektywem 12 do 24 mm, to pomimo tego, że sensor to jest pełna klatka, to z 12 mm robiło mi się nagle 18 mm. I wszystko ok. Nagrało się pięknie i generalnie mówiąc nie mogę mieć zastrzeżeń. Ale idąc dalej, analizując moje nagrania, analizując tryby, w jakich mogę nagrywać, kodeki, w jakich mogę nagrywać tym aparatem właśnie Sony Alpha 7 A7C i po rozmowie z moim wykładowcą Pawłem, po zmianie pewnych ustawień, no zobaczyłem bardzo dużą limitację ze względu na sprzęt. Nie zrozumcie mnie źle, Sony Alpha 7C nagrała fantastyczne wideo. Pokażę Wam kilka ujęć, czy to z wakacji, czy to właśnie z tych nieruchomości, czy z poprzednich nieruchomości. Nagrywa bardzo fajne wideo i zobaczcie teraz zdjęcia. Te wszystkie zdjęcia, które teraz widzicie, one były zrobione właśnie Alpha 7C. One są naprawdę fantastyczne i mówiąc zupełnie szczerze, nie ma się do czego przylepić. Tak samo wielkość tego aparatu jest na tyle kompaktowa, że on się mieści praktycznie wszędzie. Wiadomo, mamy obiektyw. Jeżeli go zdejmiemy i założymy zaślepkę, to ten aparat robi się dużo mniejszy i można go schować praktycznie mówiąc do kieszeni. Ale właśnie te limitacje sprzętowe tego aparatu wiem, że będą mi ciążyć na dalszym rozwoju mojej kariery wideografa. I myślałem już jakiś czas temu o zmianie aparatu, ale cały czas się wahałem. I właśnie ostatnio dzięki Ani, także dziękuję Tobie, Aniu, za pomoc. Ania pomogła mi zdecydować się na to, że faktycznie, słuchaj, jest ta limitacja dla Ciebie ważna, że jeżeli zmienisz aparat, będziesz mógł kręcić, nie wiem, dla Ciebie lepsze wideo, lepsze kodeki, będzie to jeszcze bardziej wyraźne, będziesz mógł więcej zrobić z kolorami. Ja mówię, tak, no jakby o to chodzi, że kurczę, no będzie ta zmiana i będę mógł zrobić po prostu z tym więcej. Bo nie ukrywam, dla tych, którzy nie znają się, no to jeżeli nagrywacie w 8 bitach kolory, no to tam tych kolorów jest X. Napiszę na ekranie, bo teraz nie pamiętam. Nowy aparat, który kupiłem, nagrywa w 10 bitach, więc tych kolorów do obróbki i tej głębi, i highlightsów, czyli i shadowsów, i ciemni, <laughs> i blacks, mamy dużo więcej pracy z tym. Możemy lepszy profil płaski jest, gdzie ten obraz wygląda, jakby był totalnie wyprany, ale po wrzuceniu do komputera można powyciągać wszystko. I cienie, i biele, i cokolwiek innego. Kolory podciągnąć i to wszystko wygląda zupełnie inaczej. A najważniejsze jest to, że przy 30 klatkach na sekundę w 4K nie ma żadnego kropa. Przy 60 klatkach na sekundę jest crop 1.5, ale przy 18 mm zupełnie mi to nie przeszkadza, ponieważ poprzednio nagrałem to wszystko w 4K 30 klatkach i był crop i dało się z tym żyć, wideo wyszły rewelacyjnie. Natomiast tu mam taką możliwość, że przy robieniu slow motion dwukrotnym, czyli przy tych 50 czy 60 klatkach, to właśnie mam tą możliwość, że mam tego cropa, co daje mi też jakby dalszy zasięg. Nie będę się dodawał w detale, bo bym tu spędził 5 godzin, ale właśnie tak. Jest jeszcze cage, gdzie mogę zamontować różne bajery. Tego cage'a mam też na A7C. To jest właśnie ten obiektyw. Tutaj widzicie 12 do 24 mm. Tu jest na 12 mm, tu jest na 24 mm. Jak on jest wysunięty, jest turbo mega szeroki. Po pierwsze, to jest kolejna ważna rzecz, dla którego chciałem inny aparat. Mam tu dwie karty pamięci. A mianowicie ustawione mam teraz tak, że nagrywa na dwie jednocześnie. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ jeżeli robicie ujęcia, tak jak ja, real estate, czyli nieruchomości, to nagrywacie na dwie karty równocześnie. Jeżeli jedna karta zawiedzie i jedna karta zawiedzie, to zawsze macie kopię na drugiej. Prawdopodobieństwo, że zawiodą obie, jest po prostu bliskie zeru.
Znaczy no jest, ale jest bliskie zeru. Kolejna ważna rzecz to jest ilość guzików, które mogę sobie przypisać do różnych funkcji, a także wybór trybu pomiędzy fotografią, wideo oraz zwolnionym tempem. Także nie muszę zmieniać za każdym razem ustawienia migawki, ustawienia przesłony, jak zmieniam pomiędzy aparatem a wideo, bo wszystko jest ustawione pod różne tryby. Tutaj powinniście zobaczyć. Właśnie tak. I zmiana, jakby możliwość personalizacji tych wszystkich ustawień. Tutaj ten obiektyw z tym aparatem i cage'em to jest pro zestaw. Aparat jest hybrydowy, czyli z nastawieniem na zdjęcia i na wideo. Myślałem o aparacie, czy też kamerze bardziej nastawionej na wideografię, ale wtedy zdjęcia, no nie miałbym czym robić zdjęć. Znaczy miałbym ten aparat oczywiście, bo to body póki co jeszcze zatrzymuję. A nie wiem, powiedziała, lepiej mieć dwa niż mieć jeden, bo jakby coś się zepsuło w jednym, to zawsze masz drugie. Święta prawda, czyli kopia zapasowa. Tak więc, kurczę, jestem mega szczęśliwy, no mega szczęśliwy, bo myślę, że to pomoże mi jeszcze bardziej wznieść się na wyżyny swojej kreatywności. Pomijając fakt, że uczę się teraz właśnie w koledżu i myślę, że to też spowoduje, że moje filmiki i na YouTubie, i w Real Estate będą lepsze. Na YouTubie przede wszystkim może storytelling się polepszy, bo z tym często miałem problem i trochę było chaotycznie i nie do końca, przyznam się szczerze, nie do końca ciekawe. Czasami nagrywałem filmiki i mówię, kurczę, sam się nudziłem. <laughs> A czasami po prostu były naprawdę mega fajne, oglądałem i mógłbym sam siebie oglądać ileś razy. Ale co do zdjęć, kurczę, większa matryca jest, więcej zamówione, więc trzeba będzie kupić nowe dyski, żeby mieć to gdzie pomieścić. Tak czy inaczej, wierzę, że ten aparat, mój zapał do pracy, mój zapał do poznawania kolejnych technik, jak color grading, czyli kolorowanie obrazu, jak wyciąganie różnych opcji właśnie z tego aparatu, których ma on więcej niż ten, którym obecnie nagrywam, pozwoli mi na to, aby właśnie stać się coraz lepszym wideografem. I tu chodzi po prostu o to, żeby stać się lepszym niż jest się teraz. Używam slidera. Ostatnio używałem właśnie do nagrywania tych b-rolli, które widzieliście. Kurczę, jaka to jest frajda. To jest naprawdę frajda. Teraz praktykuję co drugi dzień chodzenie z gimbalem po domu, żeby wyćwiczyć ciało, wyćwiczyć ninja walk, żeby nie było tych ruchów Koryguje ustawienia gimbala. To są wszystko detale takie techniczne, które dla osób, które się tym nie interesują, mogą nie być istotne. A dla osób zajmujących się wideografią, filmografią czy czymkolwiek innym związanym właśnie z ruszającym się obrazem, będą to bardzo ciekawe rzeczy. Postaram się więcej rzeczy zgłębić i pokazać Wam co i jak. Mam nadzieję, że będzie to pomocne, mam nadzieję, że zaciekawi to kogoś i mam nadzieję, że zapali to Was do tego, abyście sami wzięli na przykład telefon czy kamerę jakąkolwiek macie i zaczęli nagrywać. Może to pomoże Wam zrobić ten pierwszy krok, czy to na YouTubie, czy otwierając własny biznes związany właśnie z videografią, czy Boże drogi, cokolwiek innego. Myślę, że to na dzisiaj koniec tego mojego monologu. Mam nadzieję, że spodobał Wam się filmik. Jeżeli podobają się b-rolle i zdjęcia, zostawcie łapkę w górę, ponieważ to zawsze pomaga, aby filmik dotarł do szerszej grupy odbiorców. Pamiętajcie także zostawić subskrypcję. Jeżeli zasubskrybujecie, to kliknijcie w ten dzwoneczek, aby być powiadomionym o każdym nowym filmiku, który wrzucę na kanał. W dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki. Do następnego. Cześć! To nagrywacie na dwie karty równocześnie. Jeżeli jedna karta zawiedzie, bo za to, że...